Porsche. Porsche.
Oh, it's raining.
Why? We need to replace the... We need to put clamp. Potrzebujemy, słuchajcie, założyć klemę tu, bo nie ma klemy. Ściągam szybko pokrywę, bo zaczyna padać i zakładam. Słuchajcie, założymy. Nowa klema. Miejmy nadzieję, że to nie zesunie się. No i dobra, klema założona. Ważne, żeby interweniować, żeby woda się nie dostała. Oczywiście quality wiemy jakie. Porsche, Audi Group. Także zakładam pokrywę, kończymy. You buy it.
50 pound.
50 pound. 50 pounds, somebody won't buy.
Swap it.
Swap. Do you think guys swap RS for Porsche? Porsche for... I must buy. This is my car. This is not my car. This is my wife. Baby done. Undercover. Start train. Drive down, bro.
Oh God.
Oh God.
Scary.
It's if you drive in, it's more easy drive down. Believe me. Don't drive on me, okay? Drive. Dobra. Misiak skończony. Nie będzie woda leciała. No i zobaczymy. To.